Ojciec Merta zlecił zabójstwo Ömera. W sto siedemdziesiąt siedem odcinku Więźnia Miłości człowiek, który dostał zlecenie od Hilmiego, będzie próbował zabić Ömera. Sprawdź, co wydarzy się w sto siedemdziesiąt siedem odcinku serialu Więzień Miłości. Ojciec Merta, August Senol, zlecił swojemu człowiekowi, aby zabił Ömera, Erkan Meris. Cevriye, Neslihan Günaydın, przeczytała napisane przez domowników anonimowe opinie o sobie. Pod wpływem jednej z nich postanowiła wyprowadzić się z rezydencji. W sto siedemdziesiąt siedem odcinku serialu Więzień Miłości Zehra, Hazal Subasi, sugeruje Ömerowi, że nie powinien ufać swojemu kierowcy. Yasemin, Sultan Eliftaş, znajduje dorywczą pracę, by wesprzeć Koraja, Halit Erman Ersoy. Cevriye z rozżalenia przestała jeść. Kierowca Ömera, a zarazem bandzior Hilmiego Yilmaza usiłuje zabić Ömera. Celuje do niego z pistoletu w podziemnym garażu. W ostatnim momencie pojawia się Mert, który odwraca uwagę mężczyzny, dzięki czemu Ömer może zabrać mu broń. Mężczyzna ucieka. Mehtap, Gözde Girkan, przez S M S Y umawia się z Betonem. Lecz zjawia się jakiś starszy pan. Demir, Umut Aksoy, postanawia w zastępstwie Ömera jechać do Ameryki. Więzień Miłości odcinek sto siedemdziesiąt siedem. W czwartek, siedem jedenaście dwa tysiące dziewiętnaście o godzinie siedemnastej dziesięć w T V P dwa. Sprawdź program T V.